Dobra, i powrót. Yy, no i lecimy, nowa gra. Robię te następne party, bo gdy wcześniej sprawdzałem, miałem pewien problem. Mój głos wyprzedzał gameplay troszeczkę na początku i coraz bardziej. W końcu o dwie sekundy jakieś. Co było, no nie mogłem sobie na to pozwolić. I... Kurde, coś sądzę dalej, że gra jest za głośna. Będę musiał... Pogramy jakieś pół godzinki i sprawdzimy to. Mam nadzieję, że nie jest dla was za ciemno. Wziąłem trochę ciemniej, bo... Bo chciałem, żeby było trochę ciemniej w tej grze, że może trochę będę się bał, chociaż wątpię. Zombie! Biacz. E to kopniak. Kontrol. No jak zwykle, kucanie. Spacja, skok. O, mamy energię tutaj. Aha, tutaj mamy rzeczy swoje. Broń to pięści. Atak dwadzieścia. <laughs> Chyba. Dobra, lecimy. Who do you voodoo, bitch, lecimy. O, toaleta jakaś. O, apteczka. Jak ją wziąć? F. Up. Jom! Apteczka. Zobaczymy, jak, jak framerate będzie, gdy będę walczył. Jak będzie to wyglądało. O! Właśnie o tych ścinkach mówię. Będą, będą takie ścinki podczas gry, przepraszam za to, ale to znaczy, że Fraps przeskakuje z jednego wideo i zaczyna nakręcać następne. Przepraszam bardzo za to, ale no niestety tak będzie. U? Pójdziemy sobie tutaj. F.
Let's open this up.
Let's open this up, nigga. Patrzcie, to są... To jest ta rodzina z traileru. I też jeśli widzicie taką jakby linię na środku, tak jakby linię, jak ruszam kamerą, to się tak jakby załamuje obraz na środku. Sorry, ale to wina mojego monitora chujowego, jak nie wiem, miałem, ale nie mogę kupić nowego ze względu, że nie mam kasy. To, no teraz mam siedem dolarów więcej na monitor. Trochę postać wolno chodzi. Mogę przyspieszyć? Tak, shiftem biegnę szybciej. Who do you voodoo, bitch? Nie wiem, czy w ogóle coś widzieliście w tym pokoju. Who do you voodoo, bitch? Nie wiem, czemu tej, tamtego topora nie mogłem wziąć. Dobra, zobaczymy, co jest w walizkach. Nawet nie wiemy, co się dzieje. Wstaliśmy dopiero po tym, jak się upiliśmy, ale i tak będziemy obrabiać wszystkich. Some B-style, bitch! Who do you voodoo?
<laughs> Kirby do mnie, widzicie, wysłał <laughs> tego. <laughs> Zabijesz zombie. Obiecał, że nie będzie przeszkadzać, ale jednak. Kurwa, jak ciemno. O, to ja włączam latarkę, okej. Mam nadzieję, że się nie wyczerpie mi. Zabijasz już zombie, zorpen. Zobaczę scenę na YouTubie. Czekaj, cierpli. O, zebraliśmy <laughs> komuś portfel. Nawet nie wiem, co tu się dzieje, ale walić to. Fuck you, Kirby. Oh shit. Oh fuck. Trollface. <laughs> Jaki chuj. Ja nie mogę. Ym, dobra, y, następny part. Nie wiem, jak długie są te party, ale robię tak, żeby wiecie, żeby mój głos nie był przed wideo. Miejmy nadzieję, że to pomoże. Tak jak mówię, będę nagrywał pół godziny i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Let's see what we got.
Woda! Uskakujemy, chcę prysznic wziąć. Mogę? Nie. Boże, jak, jak gównianie to wygląda, ojej. Damn. Dobra, lecimy. Sam B będziesz. Iriri. To? Tutaj jest nasz checkpoint. Aha, zamknięte. Znajdź hol z wejściem do windy. Naciśnij shift, aby biec. Dobra. Wow. Cutscenka. Yeah, nigga. Yeah. Who's your daddy, nigga? Who's your daddy? Wow, wow! Lecę, bo chcę. Ej, wszystko w porządku? Żyjecie? Chyba tak. Możesz wiedzieć historię podpowiedzi w menu doda dodatków? Co? Zapis ten. A jak wchodzę? Aha, wiadomo, się mogę wysłać, ale jak wchodzę w menu menu? L, no dobra. L, mamy mapę. Mapa niedostępna, aha, nieźle. Siania apteczka, o, dezodorant, gaz do zapalniczki, klej, szmata, dwa z... Dobra, mamy tutaj ekwipunek. Umiejętności, poziom pierwszy. O, dobra, tu mamy umiejętności, co tu mamy? Furię. Uwolnij swoją furię i zmieć wrogów gradem potężnych ciosów. Każdy cios powoduje powalenie przeciwnika. Aha.
Ciężka ręka. Broń obuchowa jest od teraz bardziej efektywna i efektowna. Yy, obrażenia od broni obuchowej plus pięć. Koszt energii przy użyciu broni obuchowej minus dziesięć. Szansa na trafienie krytyczne bronią obuchową plus... To jest jeden czy siedem? Chyba jeden. To mało, jeden procent, bardzo mało. Celne trafienie w głowę za pomocą broni obuchowej dodaje pięć procent do obrażenia. Okej, czyli dobra, tu jest walka, czyli... Znowu była ta ścina, sorry. Regeneruje dziesięć procent zdrowia na minutę. Okej. Dobra, ale to nieważne teraz. Lecimy, gramy. Kudu you voodoo bitch. U. Będziemy kopać zombiaków. Czyli sam B się specjalizuje w młotach, jakichś pałkach pewnie, o broń obuchową, jednym słowem. W dwóch słowach, nie jednym. Dawaj. Dawaj sam B, obrabujemy ich. Okej. Oh shit. Przejebane! Uhuhu! Holy shit! What the fuck? To był zombiak Alfons normalnie. <laughs> Jaki miał dres i afro. Nice. Dobra.
I can see you through the camera.
Wow.
Feeling all right, mate? No shakes? Fever, chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay?
Okej.
You're gonna have to trust me. First, you need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I would move if I were you. Now.
Now. Y, Okej, następny part. Tak jak mówię, nie wiem, ile te party mają czasu. Nie wiem, jak to jest. Po prostu klikam tak, jak sądzę. No, ben, niektóre party będą miały pięć minut, niektóre party będą mieli, miały pewnie piętnaście minut. Sorry, ale klikam tak, jak uważam, że może już czas, żeby kliknąć. Ah! Dobra. Let's go. Pieniążki. Tu nic nie ma.
Anything good in here?
Nie masz nic w torbie, żeby mógł to obrabować? Jak śmiesz? How dare you?
It's the infected! Run! Run for the storage room!
Co? Oh shit, zombiaki. Oh fuck.
Just a bit farther.
Fuck you, niggas. Zombie bitches. Oh fuck. <laughs> Jakich dużo. O la la la. Uciekaj. Tam jedna babeczka, myślę, wezmę ją na klatę, ale nie, nagle trzech kolesi wysz, wyleciało nie wiadomo skąd. No sorry, napiję się, wow. O. Czy zombiak mnie właśnie uderzył w twarz? Sądziłem, że raczej mnie ugryzie. No nic, lecimy. Przeciwników najlepiej przewrócić bronią o tak o wysokim atrybucie siły. Kiedy przeciwnik leży na ziemi, ulala, nie mogłem tego przeczytać.
The lifeguard said no. You heard what he said. Do you hear what's going on out there? You want way inside here?
Wow.
I'm doing it. No! Didn't I bloody tell you?
Oh, fuck No, stop! Wait! Hey! Can you hear me? Do you understand what I'm saying? Nod your head.
No kiwam!
Nod your bloody head!
Nod your bloody head!
I ain't asking you again. Oh, thank God.
Who do you voodoo, bitch?
I'm a doctor, not a bloody executioner.
Wow.
Do you know how close we came to bashing your head in?
Co robisz? Ale masz wszystkie cycki.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Gada po polsku!
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Polka, nice! Pierwszy easter egg.
Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Mario, nice.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Ale zajebiste. Kurwa, powiem o tym później Kirby'emu, ale nice. Dobre, dobre. No w końcu to polska gra, więc...
Ah, fuck, I should have never listened to Sinamoi.
O, o fuck, nie chciałem tego zrobić.
Oh, man, I should have left with the others.
Oh Jesus.
Fuck, I should have stuck with James. He's gonna get us all killed.
Co jest, stary?
Those things came for us, and Sinamoi went out to kill them alone.
What the hell is wrong with you? Why don't you do something?
Wow, wariat.
There's nothing to fucking do.
Help! Why won't anyone help him?
He's dead.
I can't just let him die out there. He saved your life. You owe him your life.
Słuchaj. Zaraz mu pójdę pomóc, ale uspokój się, okej? Z Angelina Jolie. Angelina, uspokój się, okej? Dobra, wychodzimy, nie ma co.
Please! He's the only one protecting us.
You going out there? Are you nuts?
You're not gonna help. Get the hell out of the way.
You at least have a weapon? You need to find a weapon.
Why won't anyone do anything?
Wiosło? Bierzemy wiosło. Lecimy.
All right. But this is fucking crazy.
Wiem.
On three.
One, two, three.
One, two, fuck it, three!
Holy fucking shit. Wow! Znowu! Wow, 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 wow.
Sorry, man.
Dawaj, dawaj, dawaj. Fuck. Stary. Wszystko w porządku? Uff.
Over there.
Ale czad. Tak jest zajebista. <laughs> O nie!
That's the last one?
Ale normalnie dramaturgia.
Okay, then. Thanks, mates.
Czy to był? To niemożliwe. To... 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 Czy to możliwe?
Are you there?
To Mike Tyson!
Hello? Can you hear me?
Mike Tyson!
Hello?
We were just attacked. Listen, your friend from the hotel's awake. You were right about him being immune to this thing. If it wasn't for him,
Dobra, następny part, sorry, że przerwam. I powrót. Next part, lecimy.
we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives.
There is no help. This thing can't be stopped. I saw how it took my wife. You need to get out of there, and I can help you. I can arrange for transportation, by air, by sea, but first you need to get here, to me.
I can help you.
I have many sick and injured here, mate. They're crazy with fear.
May.
Tell me where you are. Where are you? You there, mate?
Jaki gość ma chujowy akcent, ja nie mogę.
Hello? Hello? Oh, God damn it.
God damn it.
We didn't think you were gonna make it.
You kill them all?
Mm, getting in shape.
Nowy poziom.
I didn't see you out there.
No dobra ludzie, yy, wiem, że to następny part miał być, ale no nic, no będzie taki króciutki, bo... No to jest ten, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Fuck, może połączę po prostu te dwa party. Sorry, o Jezu, o. Pykam non-stop. Yy, I ten, połączę te dwa następne party i będzie jeden dłuższy part, ale no póki co zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I mam nadzieję, że gra się sama zapisuje. I to tyle. Pa.